Pan Krzysztof od pięciu lat mieszka w schronisku imienia świętego brata Alberta. Kiedyś sam otrzymał pomoc i teraz wspiera innych.
Mogę pomagać ludziom właśnie podawając im chociaż ten talerz zupy.
Pan Paweł jest streetworkerem. Szuka bezdomnych na ulicy, w pustostanach i na śmietnikach. Stara się zaprzyjaźnić z potrzebującymi i przekonać ich, by z pomocy skorzystali.
Oczekują na pewno zrozumienia, tak, ludzkiego podejścia do nich. Są to osoby wbrew pozorom bardzo wrażliwe, więc jest to bardzo ważne, żeby podejść do tych osób ze zrozumieniem i w taki opiekuńczy sposób.
W tej chwili łódzkie placówki dla bezdomnych są pełne, ale jak zapewnia Małgorzata Wagner z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, każdy potrzebujący pomoc otrzyma.
Dodatkowo myślę, że dwieście trzysta miejsc to zawsze uruchamiamy. Nie było takiej sytuacji, żeby ktoś odszedł z noclegowni i nie uzyskał tam pomocy.
Straż Miejska cały czas apeluje.
Nie przechodźmy obojętnie obok osób potrzebujących pomocy, zauważajmy, starajmy się zauważyć te sytuacje, które mogą stwarzać zagrożenie dla takich osób.
I jak się okazuje, łodzianie chcą pomagać. Tylko w ten weekend strażnicy odebrali kilkadziesiąt zgłoszeń dotyczących osób bezdomnych. Interwencje można zgłaszać pod alarmowy numer dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Niestety często zdarza się, że osoby bezdomne z noclegu w schronisku skorzystać nie chcą. Trudno im zastosować się do obowiązujących tam zasad. Tą podstawową jest zachowanie trzeźwości.
To jest najgorszy problem bezdomności, gdzie ludzie najczęściej zamarzają przez to.
Dziś po południu w Łodzi znaleziono kolejną ofiarę mrozu. W ciągu ostatnich kilku dni w naszym województwie z powodu mrozu zmarły trzy osoby. W przypadku dwóch kolejnych osób bezdomnych znalezionych w pustostanach przyczyna śmierci nie jest jeszcze ustalona.